Siemanko, siemanko, witam was w kolejnych ciekawostkach na kanale PawlikAutoSerwis. Dzisiaj, jak widzicie, Peugeotik dwieście sześć H D X jeden dziewięć. Zatarty silnik, zatarty silnik nie z przebiegu, nie ze zużycia, a z po prostu nieuwagi kierowcy. Kierowca sobie jechał, walnął w jakiś tam głaz, coś takiego mi opowiadał, rozwalił miskę olejową i jechał dalej do momentu, aż stracił moc, silnik zdechł i nie dało się go już uruchomić. Pod spodem plama oleju, także miska rozwalona. No i co? No nawet nie zaglądamy, nie rewidujemy tego silnika, tak klient sobie zażyczył. Tylko targamy motor. Eee, na dworze już czeka nowy motor. Podejrzewam, że klient go dosyć tanio kupił, dlatego nawet nie chciał zaglądać do tego silnika, tylko po prostu stwierdził, że wrzucamy nowy. Także co, no ja targam ten motor, gdzieś tam po kolei będę wam nagrywał, jak jakieś fajne rzeczy się trafią. Wkładamy nowy motor, odpalamy, zalew-, no najpierw zalewamy oleje, filtry, e, i inne płyny ustrojowe, dopiero odpalamy. Przejedziemy się na jazdę próbną i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Mam nadzieję, że wyjdzie spoko. No i co, silniczek wyjechał, jest na wierzchu, w samochodziku dziura. No, także co, no teraz musimy przyzbroić motor, jak widzicie bambety wszystkie leżą z boku, chłodnice, nie chłodnice. Musimy przezbroić motor, skrzynię biegów, alternator, pompa wspomagania, jakieś tam bambety, bo tego nie ma w tym słupku, co do nas przyjechał. E, półośkę musimy jeszcze przerzucić, przezbrajamy, przezbrajamy motor, no i będziemy wjeżdżać nowym motorem. Dobra, słuchajcie, wstępnie jakoś wrzucony ten silniczek. E, układ paliwowy nie pasował, musiałem jeszcze przełożyć ze starego silnika, inne złączki były. Także to już wjechało, wiązeczkę mamy ogarniętą, wszystko powpinane do e, skrzynki bezpieczników. Wrzuciłem na sztukę akumulator, żeby zobaczyć, e, czy, czy mam wszystkie kostki podpięte, po prostu jakie błędy wyrzuci. E, no i jest w sumie spoko, oprócz podgrzewacza świec, w sensie przekaźnika podgrzewania świec bez niepodpięty, ale o nim wiem. No i co, składamy te bambety wszystkie dookoła, chłodnica wrzucona. Tutaj muszę jeszcze zrobić e, kabelki od wentylatora, bo jak rozebrałem, to zauważyłem, że ktoś tu jeździł bez wentylatora. Po prostu kabel był ukurwiony w kostce, także nie miało prawa to działać, bo po prostu wentylator nie dostawał masy. No i co, tak poza tym jeszcze wrzuciliśmy nowe wahacze. W sumie jak na razie jeden nowy wahacz wjechał, drugi sobie czeka do zamontowania, bo wahacze w tragicznym stanie, luz na sworzniu, po prostu ten sworzeń już skaka, tulejki popękane, ta tulejka była walnięta. Eee, No i co, obydwa wahacze wrzucamy. Tak naprawdę pasowałoby jeszcze wymienić tą sprężynę, jak wymieniamy tą sprężynę, to i tamtą, żeby auto równo stało, bo ta jest pęknięta. Górne mocowanie amortyzatora jest zatarte. E, wydech po całej długości jest przegnity, rozpada się na kawałeczki. Ogólnie chrupka wszędzie chrupie rdza. E, wymiana silnika, wszystkie płyny i tak dalej. Powiem wam, że kompletnie nie rozumiem właściciela, jak jest to opłacalny temat. No chyba że ma sentyment do tego wozu i chce go robić na klasyka, ale o to bym go nie podejrzewał. Klimatyzacja pusta była w tym aucie, w ogóle nie działała. Tak naprawdę chrupek rozpada się w, na części pierwsze już. Wszystko pasowałoby to wymienić, nie tylko silnik. Także ja kompletnie nie widzę mm, jakiegoś takiego sensu tego przedsięwzięcia. No może dlatego, że jest w środku ładny. W co szczerze wątpię. No nie potrafię sobie tego wyjaśnić, ale klient nasz pan zażyczył sobie wymianę silnika, także nie oceniamy, <laughs> wymieniamy. No i co? No i samochód będzie jeździł. Jak on będzie jeździł, nie moja kwestia. E, klienta oczywiście poinformowałem o wszystkich usterkach, o tych sprężynach, o tym wydechu i tak dalej, ale zdecydował się tylko na wahacze, bo to była najtańsza opcja, z tego względu, że za wymianę tych wahaczy nie policzyłem klienta nic, z tego względu, że i tak musiałem je rozkręcać do wyciągnięcia silnika, to powiedziałem, że jak mi zapłaci za wahacze, to mogę mu to wrzucić, że tak powiem, w ramach tej naprawy. No to na to się zgodził, a reszta już MacPhersony i tak dalej, gdzie trzeba było doliczyć dodatkową robociznę, stwierdził, że to już nie ma sensu i będzie jeździł tak. No to jak to tam uważa. A i oczywiście nagram wam też pierwsze odpalenie. Jeszcze tego nie robiłem, nie mam zalanego e, oleju, płynu. Tak naprawdę jeszcze nic nie mam na ten moment zalane. Także pozalewam płyny wszystkie, uzupełnię. Trochę go tu poskładam, żeby miał wszystkie kostki podpięte. No i nagramy, nagramy jakieś tam pierwsze wstępne odpalenie. Słuchajcie, poskładałem wszystko. Tak naprawdę wszystkie czujniki i tak dalej, oprócz osłon. Osłon jeszcze nie pozakładałem. Oleje, płyny, wszystko mamy pozalewane. No i co? Próbujemy odpalać. Perpetuum mobile. Zobaczymy, co się będzie działo. I jaki silnik klient kupił, chociaż podobno ten silnik e, jeszcze niedawno jeździł w jakimś tam wozie. I, i, i podobno w dobrym stanie. Włączymy ze dwa trzy razy zapłon, żeby pompa miała szansę napompować nam paliwo. Biegi wchodzą. Także spoko. Nic nie popierdzieliłem w cięgnach. Jeszcze raz. I próbujemy.
O kurczę. Jakiś stop nam się świeci. Czek silnika nam się świeci. Zaraz podepniemy go pod komputer i zobaczymy, co go tu jeszcze boli. Chodzi ładnie, powiem wam szczerze. Jeszcze zobaczymy sobie tam. Nie no, chodzi bardzo przyzwoicie. Powiem wam, że zdziwił mnie, że tak od razu odpalił. Zobaczymy, czy coś od spodu nie kapie. Jak na razie nic. Chodzi ładnie. Także co, podpinamy komputer, sprawdzimy błędy. E, czy nic poważnego. No i wyprowadzamy go na zewnątrz. Zostawimy sobie, żeby się sobie pochodził, żeby to wszystko tu odparowało, tu gdzieś mi kapnął płyn i tak dalej, żeby sobie to wszystko się wypaliło, odparowało, odpowietrzyło. E, na koniec jeszcze w sumie jutro umyjemy już silnik, żeby na gotowo nie był taki obrzygany jak z autoszrotu, bo cały jest jakiś taki mokry i tak dalej. Także go przemyjemy od góry, od dołu, żeby to też jakoś wyglądało. No i auto do wydania. Słuchajcie, chrupek gotowy, wszystko poskładane, umyty. Teraz tylko jeszcze osłonki wrzucę. Tutaj mi leży plastik z środka, usuwałem błędy. Chrupek do oddania. O dalszym przebiegu napraw będzie decydował właściciel. Zrobiłem mu karteczkę, yy, napisałem wszystko, co widzę tutaj do wymiany, żeby to auto w ogóle mogło jeździć. A co on z tym zrobi, to jego kwestia. I teraz co? Na podnośniku E dziewięćdziesiąt jeden, e, dwulitrowy dieselek z rozrządem z tyłu, sto siedemdziesiąt siedem koni, e, w napędzie na cztery buty. I mamy tu trochę pierdół do porobienia, mianowicie wahaczyk lewy do wyrzucenia, amortyzatory obydwa do wymiany. Auto jest po delikatnym crashu i ten amortyzator po prostu się poddał, jest, e, zgięty. Mamy wyciek z uszczelniacza, e, skrzynki rozdzielczej X-Drive'a. Tutaj widać jest upocone. Potem rozbiorę to, to, to na spokojnie wam to nakameruję, jak tam wygląda. Zrobimy. E, do wymiany mamy olej w skrzynce rozdzielczej, w dyfrze mamy olej do wymiany. Mieliśmy wymieniać też skrzynię biegów i, i skrzynkę rozdzielczą przednią, ale odpuszczamy na razie temat z tego względu, że klient trochę finansowo się nie wyrobił, a mamy tu jeszcze do zrobienia w niedługim czasie miskę olejową, która zaczyna się delikatnie pocić. To wtedy za jednym zamachem zrobimy miskę, skrzynkę rozdzielczą, bo jak wiadomo półoś idzie przez miskę olejową, także będziemy musieli to wszystko demontować. To zrobimy to wtedy e, za jednym zamachem. Wtedy też mamy zrobić skrzynię biegów.
Hałasuje nam tu też wastegate na turbinie, także też go wtedy będziemy prawdopodobnie ogarniać. No na ten moment robimy zawieszenie i wycieki, czyli to co najgorsze, a potem będziemy resztę bambetów ogarniać. Słuchajcie, no i co? I powoli działamy z B M eczką. Jeden wahacz już wyleciał, ten z uszkodzoną tuleją. I zobaczcie. Ta tuleja jest zwyczajnie luźna, lata na każdą stronę. W B M kach, ogólnie w każdym aucie jest taki fajny sposób, żeby sprawdzić właśnie tą konkretnie tylną tuleję, bo prawie każde auto ma tą tylną tuleję. Po prostu skręcamy sobie koło w jedną stronę, żeby nam wyszło poza obrys samochodu i po prostu kopiemy w koło. Jak to koło się cofa, tak jak teraz widzicie, ta tarcza się cofa, cofa, drży tak mocno, to znaczy od razu, że ta tuleja tylna jest wywalona. Jeśli kopiecie i koło stoi sztywno, nie cofa się, nie poddaje się, to znaczy, że ta tuleja tylna jest ok. No i co? No ten wahacz wyjechał. Tu sobie zaznaczyłem pozycję wahacza górną, tak jak powinien być. E, to pokażę Wam przy montażu, jak poprawnie zamontować wahacz. Ten też sobie zaznaczyłem, żeby po prostu, y, jak założycie go w dolnej pozycji, już wezmę wahacz, to Wam pokażę, o co chodzi. Zobaczcie. Założycie wahacz i załóżmy, że przykręcicie go w takiej pozycji. Przykręcicie, czyli ta tuleja w środku się tutaj ściśnie, potem go podciągniecie do góry, to wy już zrywacie tą tuleję, jak ona jest e, przykręcona. Potem auto zaczyna pracować, wahacz idzie jeszcze wyżej i praktycznie wahacz, można powiedzieć, że pójdzie nam do takiej pozycji. W tej pozycji on sobie będzie pracował, czyli w takiej pozycji musimy go przykręcić, tylko po to, żeby przy pierwszej lepszej dziurze nie zerwać tej tulei. A jak ona jest w poprawnej pozycji, to ona sobie pracuje w swoim zakresie. Jak źle to przykręcimy, to szlak ją trafi, ale pokażę Wam jeszcze, jak ja to robię, bo jest kilka sposobów na to, na aucie, jak to zrobić, żeby to wszystko banglało i działało. Bardzo prosta rzecz, to Wam pokażę. No i co, drugi wahacz odkręciłem. Teraz wywalę sobie końcówkę kierowniczą, odkręcę sobie półoś, bo tak jak wspomniałem, jest to X-Drive. Odkręcę sobie półoś, no i będziemy targać powoli amorek jeden, potem z drugiej strony drugi, amorki do wymiany. Słuchajcie, jeszcze ostatnio wymieniliśmy wtryski w Doblo. Akurat tak się trafiło, że klient z tego Doblo miał wymieniany silnik. No i panowie stwierdzili, że ten silnik, który włożyli, jest chujowy, dlatego auto kopci. Otóż nie, niestety były uwalone wtryski. Autko właśnie przyjechało do nas, na pace miało e, drugi silnik, więc skorzystaliśmy z, z okazji, że ten drugi silnik był z sprzętem, wyciągnęliśmy z niego wtryski, daliśmy do regeneracji, żeby klient mógł przez ten czas sobie na spokojnie autkiem jeździć. Wtryski zostały zregenerowane, autko przyjechało do nas, wyciągnęliśmy stare wtryski, musieliśmy się tu niestety oprzeć o Firmę, która nam pomogła z tym wyciąganiem, były tak mocno zapieczone, że e, nie daliśmy rady ich wyciągnąć, więc firma przyjechała i prasą je targała. Wytargała nam te wtryski, my przefrezowaliśmy sobie gniazda, założyliśmy nowe wtryski. Teraz zostało mi tylko założyć nowy filtr paliwa, dolejemy dodatku do czyszczenia e, całego układu wtryskowego, żeby po prostu cały układ tam się pozbyć jakichś syfów ewentualnych. E, zatankujemy auto na fulla, trochę nim pojeździmy, no i w sumie i będzie finito tej operacji. Jeszcze wam pokażę takie fajne moje nowe narzędzie. Zawsze się męczyłem gdzieś tam rękami, śrubokrętami, ze ściąganiem złączek paliwowych, a do tego są takie fajne kombinerki, więc pokażę wam zastosowanie tych kombinerek. Słuchajcie, z takimi złączkami ja zawsze gdzieś tam się bawiłem rękami, śrubokrętami i, i, i różne, z różnym, że tak powiem, efektem to wychodziło. A mamy do tego takie specjalistyczne e, cążki, o których nawet nie wiedziałem, powiem wam szczerze. Ściskamy sobie, ściskamy sobie je, one wciskają nam te zapadki i po prostu ściągamy przewód. Mega ułatwienie, powiem wam, że jak zobaczyłem e, gdzieś te kombinerki, do czego one służą, jak mi to ułatwiło życie, to cieszyłem się z tego narzędzia jak dziecko, chociaż to kosztowało, nie wiem, z dwadzieścia trzydzieści złotych takie narzędzie, a naprawdę zajebiście ułatwia pracę. Co, wymieniamy teraz filterek, napompujemy mu paliwo, no i palimy, palimy autko. Dobra, filterek nowy założony jest, bierzemy kluczyki i, i, i co? No i przekręcimy parę razy zapłon, żeby mógł sobie napompować paliwo do tego filtra i będziemy próbować go uruchomić. Wentylator wyłączymy. Obawiam się, że troszkę mało paliwa ma ten samochodzik. Ale może na odpalenie i dojechanie do C P N nam starczy. No nic, próbujemy. Sprzęgiełko i ogień. No nawet fajnie szybko załapał. Jeszcze nie chodzi na wszystkie. Brakuje mu pewnie paliwa. No już zaczyna ładniej chodzić. Jeszcze raz go odpalmy. A, teraz zaczyna ładnie pracować w końcu. Zobaczmy, czy nie ma nigdzie wycieków. Z filtra nie cieknie. Z wtryskiwaczy.
Też tutaj nic nie widać, powinno być wszystko ok. No nic, zostawiamy autko, żeby sobie trochę popracowało. Przejedziemy, przejedziemy się nim, zatankujemy go. No i dolejemy mu e, polepszatorka do baku, żeby wyczyścić jeszcze cały układ paliwowy. Dobra i co? I wracamy do tej E dziewięćdziesiąt jeden. Amorki rozebrane, jeden już wyjechał, zaraz będziemy je składać. Jeszcze doszły tam górne mocowania, słuchajcie, bo e, mają dość duży luz, ale to wam wszystko pokażę. A teraz bierzemy się za uszczelniacz na skrzyni biegów, który e, ciekł. Żeby go wymienić, niestety musimy wywalić cały wał. Wał, wydech i osłony termiczne. A, wywaliliśmy to, dostaliśmy się do uszczelniacza, sam uszczelniacz dwadzieścia złotych, robota <laughs> można powiedzieć pięćset złotych. No niestety, no nie ma innego wyjścia. E, dosyć dużo rozbierania, żeby jedną pierdołę wymienić, ale z takim cieknącym uszczelniaczem na skrzyni automatycznej raczej nie pojeździcie, bo w końcu skrzynia stanie dęba. Także biorę teraz, wydubę ten stary, nowy już mamy przygotowany, zakładamy nowy i będziemy to powoli składać. Jak widzicie, możecie zauważyć nowy uszczelniacz i pokażę wam takie fajne urządzenie, które mam do wyciągania z imeringów. Kiedyś to robiłem śrubokrętem, ale to urządzenie kosztuje piętnaście złotych. Taki ala młoteczek i bardzo fajnie sobie radzi. Po prostu wkładamy tutaj pod uszczelniacz, za wargę on się zapiera, z drugiej strony za uszczelniacz i wyrywa nam uszczelniacz bez problemu. Nawet takie, które bardzo ciasno siedzą, wyrywamy tym narzędziem bez problemów. Słuchajcie, jeszcze co do samego nabijania uszczelniaczy, bo dużo ludzi o tym nie wie i próbuje tutaj tu z młotkami, to nie jest najlepszy sposób. Najlepiej dobrać sobie albo jakąś tam nasadkę, ale największą nasadkę na warsztacie mam pięćdziesiąt cztery i po prostu jest za mała. Albo jakąś tulejeczkę, żeby bić ten uszczelniacz po tym obrysie zewnętrznym równo, żeby on w-, w się wbijał, a nie, że po troszeczku młotkiem dookoła, bo wtedy się kosuje ten uszczelniacz i bardzo szybko zacznie ciec od nowa. To jest stary, on ciek, jest do wyrzucenia i teraz nabijamy nowy. Słuchajcie, pokażę wam jeszcze, dlaczego warto wymienić górne mocowania amortyzatorów przy wymianie samych amortyzatorów. Jak widzicie, jeden amorek do naszej B M eczki mam zrobiony i jest z nowym górnym mocowaniem. Po pierwsze, że te górne mocowania często tu dostają luzu, jak ruszamy nim tak i wtedy amorek cały chodzi. Po drugie, pomijam fakt, że mogą się zatrzeć kulki i tak dalej, łożyska. Niektórzy chcą, żeby im zakładać stare, no ale no cóż, szybkie porównanie. Na pierwszy rzut oka wyglądają tak samo, tylko przyjrzyjcie się dokładnie. Ta tulejka prawie równa się z tym, a ta tulejka jest dużo niżej.
Teraz chyba widać, nie? Zobaczcie, tu jak guma siedzi, wystaje do dołu, a to mocowanie jak mocno siadło. Jeśli porównamy, to jest jakiś centymetr różnicy. Czyli mamy centymetr darmowej gleby na starym mocowaniu. <laughs> Nie no, dlatego właśnie wymieniamy zawsze górne mocowania. Po pierwsze, że bardzo szybko dostają tutaj luzu w ten, w ten sposób. Po drugie, jak wymieniamy amortyzatory, to już chcemy to zrobić na jakiś czas, a nie za jakiś czas wymieniać na przykład zatarte górne mocowanie amortyzatora. No i po trzecie, po prostu te gumy siadają od ciężaru samochodu i to wszystko się uklepuje. Zobaczcie, drugi amorek i to jeszcze bardziej siadło niż poprzednim. Widzicie, jaka jest różnica? Jest bardzo duża różnica i nie wiem, czy to złapię na kamerze, ale tu jest duży luz. Chyba będzie widać. Widzicie, jak to lata? To ma duży luz do wyrzucenia, są takie górne mocowania. Nie? I teraz ustawienie wahacza, tak jak wam obiecałem, pokazać, jak to zrobić, żeby ten wahacz wam wytrzymał długo. Więc albo w takim stanie, jak mamy zawieszenie, ustawiamy sobie ręką wahacz do pozycji, jak ja sobie tutaj wcześniej zaznaczyłem. Nie wiem, czy będzie widać, widać czerwoną kreseczkę i punkcik jest na wahaczu. Ustawiamy sobie go ręcznie do takiej pozycji, czyli pozycji jego naturalnej pracy i go przykręcamy. Przykręcamy go w tym momencie, dociągamy śrubę, tylko robi nam się wtedy problem, bo ten wahacz będzie tak stał i jak chcemy złożyć resztę zawieszenia, czyli tak jak tutaj MacPherson i tak dalej, musimy go mocno naginać ręką w dół i to jest w sumie nieprzyjemne do pracy. Kolejnym sposobem, tak jak zacząłem robić tutaj, zostawiamy luźne śrubki na wahaczach, znaczy wkładamy, załapujemy nakrętki, ale ich nie dokręcamy i w tym momencie całe zawieszenie dodatkowym podnośnikiem sobie dźwigamy do góry. Jak widzicie, zawieszenie idzie i dźwigamy go do tej pozycji, aż wahacz dojdzie właśnie do tego znacznika, czyli będzie w swoim zakresie pracy naturalnym. I kolejnym, najłatwiejszym sposobem, do którego tak naprawdę nie musicie mieć ani narzędzi, ani nic, zakładacie sobie wahaczyk nowy, załapujecie śrubkę, zostawiacie na tyle luzu, żeby ten wahacz mógł sobie swobodnie pracować. Opuszczacie sobie auto na dół, na glebę, kilkukrotnie dociskacie, na przykład za nadkole dociskacie auto do dołu, żeby się pobujało, ułożyło. Wchodzicie pod auto i na takim opuszczonym aucie wtedy dokręcacie te śruby, kontrujecie i wiecie, że wahacz jest przykręcony w jego naturalnej pozycji pracy i że on długo wytrzyma, a nie, że widzicie kilka do dołków i on się po prostu rozleci, bo był za nisko albo za wysoko dokręcony. Także dosyć proste sposoby, e, na szybko idzie to ogarnąć, nic skomplikowanego nie ma, a jak zapomnicie o tym, to szkoda waszej roboty, bo wahacz się zaraz rozleci.